Cześć wszystkim, z tej strony Iza. Witam Was serdecznie na moim kanale. To jest drugi filmik na moim kanale, ale jeśli jeszcze nie widzieliście pierwszego, no to zapraszam serdecznie, ponieważ dzisiaj testujemy w praktyce perełki z Rossmanna, które ostatnio udało mi się nabyć, jak również znane i lubiane przeze mnie kosmetyki. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to serdecznie Was do tego zachęcam. Maluję, podkreślnik testuję. Tam testuję mnóstwo innych kosmetyków, kolorówkę, ale też pielęgnację. A my zaczynamy. No i słuchajcie, na pierwszy rzut idzie tutaj taki oto Eveline Hyaluron Clinic jako baza. Jest to nic innego jak po prostu takie serum lepkie. Ma niby nawilżać skórę i tak dalej. Ja stosuję to jako bazę. Po prostu najzwyczajniej w świecie. Daje takie przyjemne uczucie chłodzenia, takiej lepkości. Nic, nic wielkiego. Poczekamy chwilę, aż się wchłonie. I teraz weźmiemy sobie namoczoną gąbeczkę. Weźmiemy sobie lusterko i użyjemy dzisiaj jako podkładu Ingrid Ideał Face w odcieniu 11. Nałożymy troszeczkę. Troszeczkę rozcieńczymy go, właściwie to rozbielimy White Brightner Mixer z Kobo. Wszystkie kosmetyki będą w opisie. Dajemy taką o kropelkę. No i nakładamy na twarz. Powiem Wam, że chyba za mało zwilżyłam trochę gąbkę. Pamiętajcie, że zawsze gąbeczka musi być zwilżona. Nie może być tak po prostu, wiecie, sote. Moja cera nie jest teraz w najgorszym stanie, więc nie potrzebuję bardzo dużo krycia. Tak naprawdę, żeby wyrównać tutaj niedoskonałości. Resztę też można niedoskonałości takich większych korektorem zamaskować. Super. Teraz jako korektor oczywiście Liquid Camouflage od Lovely w odcieniu 01.
Słuchajcie, tak naprawdę tyle powinno wystarczyć na całą twarz. Bierzemy znowu gąbeczkę. Ja zaczynam sobie od nosa, żeby korektor troszeczkę sobie odpoczął pod okiem. To jest taki trik na zbyt rzadkie korektory albo o za małym kryciu. By je chwilę zostawić. Robię tak z tym korektorem z Biedronki, który też recenzowałam na Instagramie jakiś czas temu. On ma fantastyczne krycie, ale niestety wchodzi jednak w zmarszczki. Też tutaj sobie nakładamy jako bazę pod cienie. No i tak, słuchajcie, jako puder dzisiaj użyjemy tą nowość, moje nowe odkrycie, czyli Fixing Powder. Użyjemy go zarówno pod okiem, na nos jeszcze potem nałożymy ten bardziej matujący. Powiem Wam, że tutaj ta baza, możemy tak ją nazwać, ten żel z Eveline wszedł mi w jakąś taką trochę reakcję z podkładem. Tragedii nie ma, ale nie polecam tego kosmetyku. Jest tu też napisane, że to może być pod lub na makijaż. Nie mam pojęcia, jak mogłabym to nałożyć na makijaż. Może ktoś ma jakiś pomysł? Nie wiem. Słuchajcie, teraz zrobimy trochę brwi. Wykorzystam oczywiście Eyebrow Pomade. Mam trochę jeszcze resztki henny, ale no jednak wolę, jak te brwi są trochę mocniejsze. Weźmiemy sobie taki skośny pędzelek z taką tutaj szczoteczką na końcu. Ona nam pomoże potem te brwi utrwalić żelem z My Secret. To już tak poza konkurencją. W Rossmannie nie znalazłam jeszcze nic tak dobrze utrwalającego. A resztę dowiecie się też na moim Instagramie, także nie mogę Wam tutaj zbytnio spoilerować. Zrobię też na pewno taki odcinek o drogerii Natura i o kosmetykach, które uważam, że są warte zwrócenia na nie uwagi. To na pewno.
Okej. Wolę, jak te brwi są tak ładnie wyrysowane, ale też nie za mocno, więc możemy zawsze wejść tutaj z blenderem i trochę to złagodzić. I teraz słuchajcie, weźmiemy ten żel z My Secret. Ja biorę na wierzch dłoni troszkę, niezbyt dużą ilość i sobie czystą tutaj szczoteczką wyczesuję brwi taki kształt, jaki chcę. Proszę bardzo. Dobrze, teraz weźmiemy ten mocniej matujący puder od Wibo, Photo Ready, i sobie nim utrwalimy nos. Właściwie to zmatowimy, bo on już jest utrwalony. Weźmiemy jeszcze troszeczkę tutaj w strefie T. Super. Teraz pójdziemy z bronzerem i jako bronzer dzisiaj biedronkowy Ginger Contour Powder w takim bardzo, bardzo chłodnym odcieniu. Pędzel jest, słuchajcie, z AliExpress. Najlepszy pędzel do konturowania ever. Kosztuje 5 zł. Chcecie link, to Wam podlinkuję. Tym pędzlem nie zrobicie sobie krzywdy. Ten bronzer, on naprawdę bardzo plamiście się potrafi nałożyć, a ten pędzel sprawia, że on nakłada się bardzo przyjemnie. Naprawdę nie sądziłam, że aż tyle zależy od pędzla. Naprawdę. Wydawało mi się, że jak jest pędzel, wiecie, do konturowania, to każdy da radę, ale jednak niekoniecznie. Trochę na nos. Troszeczkę tutaj przy linii włosów. Dzisiaj testowałam nową technikę mycia głowy. Też opiszę na Instagramie, jakie mam wrażenia, ponieważ najpierw nałożyłam odżywkę na głowę, a dopiero potem szampon. Ale muszę jeszcze to przetestować, żeby wydać ostateczny werdykt. Jako róż pójdzie Alterra w odcieniu 08 Peachy. Świetny róż dla bladych osób. Troszkę wyżej niż bronzer.
Wygląda przepięknie. Jako rozświetlacz już na wykończeniu Diamond Illuminator od Wibo. Mówię, że już kupiłam nową sztukę, także ta już się wysłużyła. On daje przepiękny, przepiękny efekt tafli. Można go stopniować. Super jest. Super jest ten rozświetlacz, jest cudowny. Coś tutaj jeszcze widzę, taką kropeczkę na czole. Więc spróbuję małą ilością tego korektora jeszcze sobie to doklepać i przypudrować jeszcze może gąbką. To zrobię. O, super. No i dobrze. I słuchajcie, idziemy do oczu. Wezmę sobie pędzel z Biedronki. One są jeszcze dostępne. Te maluchy polecam na moim Instagramie, te większe niekoniecznie. A jeśli chodzi o paletkę, to będzie to W7 in the City. To są takie fajne nudziaki. Więc zacznę sobie może od tego odcienia takiego średniego, chłodnego brązu. Dzisiaj, wiecie co, będziemy testować sobie ten makijaż, jeśli chodzi o trwałość. Będę miała spotkanie online za kilka godzin, a potem będę jechać na zakupy wieczorne. Więc przyjdę do Was z podsumowaniem i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Będę też dzisiaj nosić maseczkę. Cały czas tym samym cieniem operuję, idę na dół, na dolną powiekę. Cały czas ten sam pędzel, ten sam cień. Właśnie mi się podobało, kiedyś Ada Grodkowska powiedziała, że nie ma co przesadzać z ilością cieni, potem jest nie cieni, tylko pędzli, potem jest więcej mycia i naprawdę powiem Wam, że w domu jak maluję się sama, tak jak albo z Wami na kanale, to naprawdę to jest prawda. Jakieś tu paprochy latają. Dwa ruchy. Bardzo jestem zadowolona z tej malutkiej paletki. Nawet nie wiem, gdzie ją kupiłam. Wiem, że czasem są w TK Maxx też te cienie tej firmy. Jako błysk położymy sobie rozświetlacz Wibo. Ten sam, który dawałam na policzek. O, i od razu jest tak jaśniej.
Eyeliner, znany i lubiany, Eveline Precise Brush Liner, czarny. Jestem od niego uzależniona w pozytywnym znaczeniu. Dzisiaj wyciągamy tylko jaskółkę delikatną przy linii rzęs. O taką. A jako tusz, słuchajcie, nasz tusz to Volumix Fiberlast od Eveline. On ma taką fantastyczną szczoteczkę. Już Wam ją ostatnio pokazywałam w filmiku. Ona jest taka krótsza na górze, a dłuższa na dole. I zobaczcie, jak ona pięknie pogrubia też te rzęsy. Myślałam, że ona tylko będzie potrzebna nam do rozdzielenia, ale ona też daje bardzo ładny efekt pogrubienia. Ja mam dosyć długie swoje rzęsy, więc ta maskara naprawdę robi z nimi cud. Bardzo fajna. Pisałyście mi też na moim Instagramie, że bardzo ją lubicie, polecacie. I ona teraz kosztuje 6,50 w promocji. To jest najważniejsze. Dobry towar w przystępnej cenie. I ja to bardzo szanuję. Dobra, idziemy teraz na dół. Troszeczkę teraz zaczęła sklejać rzęsy. Otworzyłam ją właśnie tydzień temu. Ale można to też zawsze wyczesać takim czesadełkiem, prawda? O, od razu lepiej. Maskary z Eveline w ogóle na plus. I słuchajcie, jeśli chodzi o pomadkę, to mam Matte to Last. Nie pokazywałam Wam jej chyba... A nie, pokazywałam Wam w filmiku. Także stwierdziłam, że jej użyję dzisiaj. Wcześniej na ustach miałam balsam z Eveline, ale już mi się zjadł.
Ta pomadka powinna zastygnąć za chwilkę. Jest naprawdę taki ładny, ładny odcień. Nudziakowy, ale jednocześnie ma trochę takiego koralowego odcienia. Słuchajcie, jeśli chodzi o utrwalenie, też jest dostępna w Rossmannie, mgiełka z Bielendy. Nie jest to może jakieś utrwalenie na mur beton, ale wiecie, tak do scalenia makijażu bardzo fajna. Wydaje mi się, że teraz nie jest w promocji, a jeśli jest, to w jakiejś małej, bo nawet patrzyłam specjalnie. Także psikam się teraz. Ta mgiełka ma bardzo drobny rozpylacz, także naprawdę fajnie scala makijaż, takie daje odświeżenie. Słuchajcie, moi mili, jest godzina 16:12, także ja postaram się w tym makijażu pochodzić jakieś 4, może się uda nawet 5 godzin i przyjść do Was z takim małym podsumowaniem. Przypominam, że będę dzisiaj nosić maseczkę, także makijaż będzie miał trochę ciężej. No i cóż, do zobaczenia za chwilkę. Pa! No hej kochane, witam się z Wami po 7 godzinach, jest prawie godzina 23, także najlepszy czas, żeby podsumować nasz makijaż. Niech ja się sobie przyjrzę. Tak, podkład powycierał się w różnych dziwnych miejscach. Może to być zasługa tego żelu z Eveline. Być może. Brwi utrzymały się ładnie, jeśli chodzi o kolor, ale żel no, nie do końca spełnia moje oczekiwania z My Secret. Pomadka zjadła się praktycznie po pierwszym posiłku, co jest typowe dla tych pomadek z Miss Sporty. Cienie troszkę zebrały się tutaj na tym oku. Podkład też zebrał się tutaj w bruździe. Wyświecił mi się nos, tutaj ta strefa T, nie jakoś patologicznie, ale tak, no, że trzeba było tutaj coś poprawić, nie robiłam tego. Nie byłam też dzisiaj na zakupach, więc nie nosiłam żadnej maseczki. Konturowanie z tej strony wygląda całkiem, całkiem, całkiem. Jak na tyle godzin noszenia, to u mnie zwykle konturowanie znika bardzo szybciutko. Z tej strony troszkę mniej, być może na tej ręce po prostu bardziej opierałam się teraz. Co więcej mogę powiedzieć? Najlepszym elementem jest tusz do rzęs. Tutaj się utrzymało wszystko bardzo ładnie, bardzo to wygląda dobrze. Eyeliner też ok. Także słuchajcie, no to by było na tyle dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za cierpliwość, za uwagę. Zachęcam do subskrypcji. Dajcie kciuka w górę, skomentujcie mój film, zajrzyjcie do mnie na Instagram, maluję, testuję, będzie mi bardzo miło, jeśli mnie zaobserwujecie. No i zobaczymy się w kolejnych filmach. Pa, pa!